Witamy w kolejnym odcinku audiomagicTV. Dziś pokażemy Wam słuchawki Brainwavz M4, które już odpakowaliśmy, jednakże ich nową wersję, która zyskała inne pudełko, a także lekko ulepszony zestaw. W skład wchodzą słuchawki, twarde etui, klips, jedna para pianek Comply, a także 6 par silikonowych końcówek. Mam tutaj wersję z pilotem i bez pilota. Odpakujmy wersję z mikrofonem i pilotem, której wcześniej nie pokazywaliśmy. Instrukcja nie zmieniła się. Podobnie nie zmieniło się twarde etui. Tutaj widzimy pianki Comply i silikonowe końcówki w 6 rozmiarach, co jest dużym ulepszeniem w porównaniu do poprzedniej wersji słuchawek. Jack jest kątowy i pozłacany, jednak wygląda inaczej. Pilot zaś prezentuje się bardzo solidnie. Klik jest wyczuwalny, a mikrofon ma dobrą jakość.
W naszym asortymencie możecie znaleźć inne produkty Brainwavz, a także ten model, model z pilotem i bez pilota i inne produkty, które Was interesują. Zapraszam na naszego bloga i Facebooka. Pozdrawiam.